Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych i jego księgi uzdrowień to setki cudów. U pani Stanisławy znikł bez śladu guz na piersi. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Takie, takie coś malutkie było najpierw, a później przy myciu zaczęło to mnie bardzo, bardzo boleć, zaczęło mi się to powiększać, poszłam do lekarza, byłam przez pół roku, co miesiąc, prawie, prawie co miesiąc, co półtora miesiąca chodziłam powtórnie, tylko po prostu na badania. I to mi się powiększało, powiększało, to doszło do wielkości prawie śliwki. No, odczuwałam to bardzo boleśnie. Nie tylko kłucie, ale takie, takie, takie uciski. Spróbowałam, spróbowałam właśnie pójść do pana Stobieckiego, który mi właśnie wyleczył to, pomógł mi. Bez zabiegów chirurgicznych. No właśnie, że zginęło, ponieważ miałam robiony mamogram i absolutnie nie ma żadnego śladu. Co lekarz może powiedzieć? No, no, że to jest naprawdę przypadek, który trzeba naprawdę przeanalizować i że to jest prawda. Bo to były naprawdę, to jest, to jest jasno wyjaśnione. To jest mamogram zrobiony przez następnego lekarza, przez, przez klinikę i znaku nie zostało. Bez cięcia, bez, bez niczego. To nie jest szarlataństwo, tylko po prostu faktycznie energia, która w moim przypadku zdała w stu procentach egzamin. No jestem szczęśliwa, no jestem szczęśliwa, dlatego że, że było i zniknęło. Bez noża, bez, bez leków, bez wydawania pieniędzy, bez cięcia, bez stresów, było, minęło. Efekt jest taki, że z guza nie zostało, ze śliwki nie zostało nic. Cudotwórcą, no, można tak określić. Ma naprawdę jakiś dar, że, że pomaga ludziom. Nie tylko w moim wypadku.
Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę, dzwoniąc pod numer telefonu siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.